Iść czy chodzić? Jechać czy jeździć? Oto jest pytanie. Iść. Mówimy wtedy, kiedy to się dzieje w tym momencie. Teraz idę na zakupy, teraz idę na piwo. Albo to jest jakiś plan. Na przykład jutro idę na zakupy, jutro idę do dentysty, za miesiąc idę na dyskotekę. Chodzić. Chodzić to jest regularność, to jest rutyna, to jest coś, co robimy więcej niż jeden raz. Codziennie chodzę do pracy o 7 rano. Zawsze chodzę na zakupy z moją żoną. Chodzę do kina w każdy piątek. Rutyna, regularność więcej niż raz. Tak samo możemy zrobić ze słowami jechać i jeździć, lecieć i latać, płynąć i pływać. Na przykład teraz jadę do mojej koleżanki. On jutro jedzie na zakupy, a jeździć to rutyna. Zawsze jeżdżę do pracy samochodem. Zawsze jeżdżę na zakupy rowerem. Tak samo w przypadku lecieć i latać, płynąć i pływać. Płynąć jeden raz. Lecieć jeden raz. Pływać wiele razy i latać wiele razy. Na przykład, co ja tu napisałam? Płynąć. Na przykład, jutro płynę statkiem do Szwecji. Zawsze pływam statkiem do Szwecji na wakacje. Lecieć. Jutro lecę samolotem do Brukseli. Zawsze latam samolotem do Brukseli. Iść, jechać, lecieć i płynąć jeden raz albo w tym momencie. Chodzić, jeździć, latać i pływać regularnie. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jadę, płynę, lecę albo jeżdżę, pływam, latam samochodem, samolotem, statkiem. M. Jadę samochodem, jadę rowerem, jadę metrem. Tak samo jeżdżę metrem, jeżdżę rowerem, jeżdżę samochodem. Pływam statkiem albo płynę statkiem. Lecę samolotem albo latam samolotem.
A rodzaj żeński ą, czyli jadę hulajnogą, jadę windą, jadę dorożką w Krakowie na rynku. Dziękuję bardzo, miłego dnia.